Ciao tutti, witam, witam Was na moim kanale, e, mi, na moim kanale, czyli Tifoso Polacco del Milan. Dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić swoimi spostrzeżeniami po meczu, który graliśmy na wyjeździe z Pisą. Zwyciężamy tutaj Wiktoria Milanu. Kolejna, bardzo dobrze udała nam się ta vendetta za pierwszy mecz, gdzie zremisowaliśmy wtedy dwa do dwóch. Teraz wygrywamy jeden do dwóch. No i cóż, dla mnie bohaterem tego spotkania był czterdziestoletni Luka Modric, który dał nam zwycięstwo. To on zresztą nie po raz pierwszy był zawodnikiem, który nadawał tempo naszym akcjom, który kontrolował. Było ciężko, graliśmy jak zwykle w niskiej obronie, ale za to mieliśmy zabójcze kontry. No i tutaj wykorzystaliśmy to bardzo skutecznie. Także mieliśmy tylko siedem prób strzałów, tyle samo co Pisa, tyle że nasze strzały były tutaj jednak skuteczniejsze. No i pierwszą bramkę też bardzo fajnie otworzył Loftus Cheng, który głową Anglik skierował piłkę do bramki Pisy. Także prowadziliśmy jeden zero. No później Pisa zdołała wyrównać, ale tak jak mówię, Modric tutaj ustalił ten wynik. Wygrywamy dwa jeden i to jest według mnie najważniejsze w tym momencie dla nas. Nadal jesteśmy w grze. Nawet jeżeli by nam się nie udało zdobyć tytułu mistrzowskiego, to jednak w tej, myślę, że w następnej edycji Ligi Mistrzów zagościmy, a więc znów będzie powrót Milanu do Europy. A o to przecież chodzi. Fajnie by było jeszcze oczywiście wygrać, no ale jak wiecie, Inter, kurde, wygrał trzy dwa, no i będzie ciężko dogonić naszego największego <laughs> wroga. Także tutaj łatwo nie będzie. Oczywiście przed nami derby, no ale, ale będzie bardzo ciężko. W każdym razie możemy być zadowoleni, zadowoleni po tym spotkaniu. Wygrywamy. No i mm, trzeba się cieszyć z tego, co, co jest. Także tutaj Tutaj naprawdę dużo, dużo to jest, dużo radości mamy po tym meczu. To był mecz, który Milan mógł rozstrzygnąć łatwiej oczywiście, no ale w praktyce męczył się z dobrze też zorganizowaną obroną, blokiem obronnym Pisy, a jednak doświadczenie jakoś zaprezentowane, zwłaszcza przez Modricza, pozwoliły nam wywieźć trzy punkty mimo presji rywala i gry, i gry w dziesiątkę, bo jak wiecie, jeszcze Radio otrzymał czerwoną kartkę i zrobiło się dość nerwowo, ale daliśmy sobie i z tym radę. Myślę, że jesteśmy naprawdę na fajnej, dobrej drodze w naj-, tutaj do Europy. Bardzo się cieszę z tego kolejnego zwycięstwa Milanu, z kolejnych trzech punktów, które osiągnęliśmy i oby tak dalej. Także to jest jak dla fan, dla mnie, jako dla wieloletniego fana Milanu, to jest bardzo, bardzo fajny i szczęśliwy dzień. Forza Milan i walczymy dalej.